Wspólne bicie serc, nas dwoje, nas troje, bicie serc na cztery się zmienia. Szukam cię, liczę sny, boję się ukrytego we śnie westchnienia.
To nie jest do końca biografia i jednak jest tam też sporo konfabulacji, także no, generalnie no, staram się, nawet jak opisuję rzeczy, które nie są prawdziwe, mnie nie dotyczyły, no to na przykład właśnie dotyczyły mojego znajomego, kolegi, kogoś tam i jednak staram się to wszystko do tego wszystkiego doświadczać.
Czy wiesz, że gdy wieczorna cisza gra, tęsknoty nutę ma muzyka ta?
Wracają echa zdarzeń, a wśród nich znajome twarze. Widzę nas, widzę nas. Gdy noc przenosi mnie w obłoki snu, na ustach czuję dotyk.
Stoi na stacji lokomotywa. Ciężka, ogromna i pot z niej spływa. Tłusta oliwa. Stoi i sapie, dyszy i dmucha. Żar z rozgrzanego jej brzucha bucha. Buch! Jak gorąco. Uch! Jak gorąco.
Chciałabym, żeby właśnie zobaczyli, że ktoś taki był w Bielawie, że który chodził po ulicach i rysował, malował. A jak przyjeżdżało, jeszcze kiedyś przyjeżdżali Niemcy, bardzo dużo było tych przyjeżdżających i mąż zawsze jak rysował, czy w rynku, czy gdzieśkolwiek, oj, byli zachwyceni, że coś takiego robił, że jest taki człowiek, bo drugiego nie było takiego malarza jak on, że chodził po ulicach i siedział i malował.
W Turcji jednak w porównaniu z innymi krajami muzułmańskimi, no jest tutaj mimo wszystko dużo swobody pod tym względem. Kobiety, jeżeli same jakby decydują na tym, czy chcą nosić te chusty, czy nie, na pewno to nie jest państwowo narzucone. Rzadko kiedy naprawdę takie oglądam obrazki w Turcji, że od stóp do głowy na czarno poubieranych kobiety. Jeżeli już w Turcji kobiety nakładają te chusty, to jest w tym dużo uroku, fantazji, pomysłowości i naprawdę wielu, wielu.
Świat istnieje dalej od wieków do gwiazd. Człowiek gwiazd sięgnąć chce, przysłanie ręce swej i chwałę zapisać chce dziś. Znów w kamieniu oraz szkle. Świat nie może istnieć dalej, bo podwór gwiazd barbarzyńców się zbiegł, sposób świta wraca nieby stale.
Epoki ten zmierzch nastał, nim się skończył wiek. Nim 20. minął wiek.
Naukowych publikacjach poświęconych Minojczykom na to się zwraca uwagę i nawet ukuto taki termin Pax Minoica, czyli oni potrafili stosunki z sąsiadami, z sąsiednimi wyspami, a także z Egiptem, bo bardzo bliskie stosunki łączyły ich z Egiptem faraonów, ustanowić na bazie pokojowej. Oparte to było na międzynarodowym handlu, bo to był lud handlowy. Docierali do takich miejsc, gdzie nam się to może wydać nieprawdopodobne, ale na przykład paciorki, które wyrabiano w Knossos, znaleziono właśnie w dalekich Indiach w Mohenjo-Daro. Także może przez jakiś system faktoria, może bezpośrednio, tego się nigdy nie dowiemy, docierali aż tam, więc jest to naprawdę niezwykłe. Znaleziono też bardzo charakterystyczne znaki dla tej kultury, mianowicie podwójne topory.
A tożsamość narodowa, jaka jest pani dzisiaj? Czuje się pani Polką?
Polką, Polką, wybitnie Polką i jest Polką wywodzącą się z rodziny patriotycznej.
Tak. Mhm.
Tak uważam, bo mój tatuś, mając te 18 lat, zaciągnięty został do wojska austriackiego, bo to jeszcze był 17 rok. Nie, 17 lat miał. 17.
Przyznam się szczerze, że to była niesamowicie piękna wędrówka. Ten ostatni rok, półtora właściwie od momentu, jak spotkałam pana Tadeusza Szermera. Patrząc w te jego niebieskie oczy, wiedziałam, że ma za sobą nie tylko niesamowitą historię, ale jakieś ogromne ciepło i powiedziałam, że nie, ja tak łatwo stąd nie odejdę. I pojechałam kilka dni później sama już, bez zapowiedzi do pana Schermera i odbyliśmy jedną z najpiękniejszych rozmów W moim życiu, jaką miałam ze starszą od siebie osobą. I wtedy zrozumiałam, że... I wtedy również dał mi takie zielone światło poprzez to, że się całkowicie otworzył. I zrozumiałam, że również miał potrzebę rozmawiania. To jest zupełnie coś innego. Miał absolutną potrzebę rozmawiania, dzielenia się tym całym swoim życiem, swoimi doświadczeniami.
Słuchajcie, i teraz tak, dlaczego nie dotykamy ognia? Bo co, może nam zrobić krzywdę, tak? Parzy, czyli jesteśmy zgodni co do tego, że jakie zagrożenie niesie dla naszego życia? Bardzo duże czy małe? Bardzo duże, czyli możemy od ognia na skutek kontaktu z ogniem, czyli z pożarem, możemy umrzeć, tak? Właśnie. A życie jest piękne, trzeba zobaczyć w życiu wiele rzeczy, przynajmniej Disneyland albo jeszcze kilka razy pójść do cyrku, więc co? Ognia nie dotykamy.
Liczba cała, dwucyfrowa, 20, proszę Państwa. Brawa dla Pani.
W dzień końca świata.
Pszczoła krąży nad kwiatem nasturcji. Rybak naprawia błyszczącą sieć. Skaczą w morzu wesołe delfiny. Młode wróble czepiają się rynny i wąż ma złotą skórę, jak powinien mieć.
W dzień końca świata.
Choinko piękna jak las, choinko zostań wśród nas. Choinko piękna jak las, choinko zostań wśród nas. Jak długo zechcesz z nami pozostań, niech padnie to. Wszystkim Wam życzymy zdrowia, pomyślności, a w życiu codziennym najwięcej radości. Niech spełnią się Wasze marzenia w dniu Bożego Narodzenia.
Lubię się przechadzać po wieczornej ciszy, gdy miasto zasypia, umęczone pracą, gdzie tylko kot czarny ulicą przemyka, jakby się mych myśli, też czarnych, wystraszył.
Wyrzekam Matkę Boską w kapliczkach Mlecznej Drogi pozdrawiam. W prawdy oczywiste niekoniecznie wierzę, będąc cyniczną ponad miarę. Nad czym nieraz boleję, uczucia nie udaję, puszczając oko do nieba 10 przykazań z moim aniołem stróżem. Odkrywam na nowo bliźnich codziennie miłości niczyjej nie żałując, nie żałując.